Witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj pokażę wam, jak duplikować itemy w Minecrafcie 1.17 i tak działa to na serwerach. Tak więc przejdę od razu do rzeczy. Tak więc potrzebujecie do tego kowadła i trochę leveli i ja, jak widzicie, mam trochę ich za dużo, ale to nie wiem, z 7 wystarczy raczej. Tak więc tak, bierzemy item, który chcemy zduplikować i do tego musimy mieć pełne EQ. I tak, to może być też shulker box. Ja wam zalecam używanie shulker boxa, bo po prostu się wam więcej itemów zduplikuje. I no tak, nie wiem, jak jesteście na serwerze i tam są jakieś skrzynki, to możecie duplikować klucze do skrzynek czy cokolwiek innego. Tak więc tak, po prostu nazywamy przedmiot non-stop. Aż się zniszczy kowadło. O, kowadło się zniszczyło i mamy dwa staki diamentów. Proste, trochę kosztowne, bo trzeba jednak zmarnować żelazo, ale bądźmy szczerzy. Ile tam? 27 plus 41 żelaza, no to nie jest jakiś super duży koszt. I można je i tak duplikować, więc no. Tak więc to byłoby raczej na tyle w tym odcinku. O, i znowu widzicie, powinno to być widać na nagraniu zbagowany Minecraft 1.17. Nie wiem, czy to jest wina Optifine'a, którego używam. Ale patrzcie, tam jest, są tylko, nie ma bocznych liści brzozy. Bliżej są, nie ma, są. Na inne drzewa to nie działa. Tam na przykład widzicie jest normalnie. Tylko brzoza taka bez bocznych liści. No to co, nie zapomnijcie o sobie, łapce w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. A i jeżeli wyjdzie kolejna podwersja 1.17, to tam w opisie, czy to działa na, i nie wiem, 1.17.1, 1.17.2 i tak dalej, i tak dalej. A więc co, no żegnam.